My idziemy pieszo, mamy siłę, mamy moc, mamy optymizm, mamy południe, głowę gorące, czapki na głowach mamy, o, buty mamy na nogach. Mamy już ileś lat na karku, nie siostra Anno? Jak to jest przeżywać swoją osiemnastkę kolejny raz? Też przeżywałaś swoją osiemnastkę na pielgrzymce? Niesamowite. No dobrze, to ja coś powiem, żeby coś rozweselić, bo tutaj tak na stypa się robi, mimo że zespół pięknie śpiewa. Powiem, jak to było, jak zostałem księdzem. Bo ja jeszcze tej swojej historii nie opowiadałem, a mówiłem już setki razy, ale jedziemy dalej. Czy ja tam się nawróciłem, nie? Byłem takim letnim katolikiem, to mówiłem jeszcze, nie? To taka wersja skrócona. Byłem katolikiem, który chodził do kościoła, ale stał pod kościołem. Grałem w piłkę, nogę w kosza, to było pasją mego życia. Musiałem się dużo uczyć, bo chodziłem do szkoły. Ale mówiłem sobie, że